Witam w odcinku 252. Jak widać w dzisiejszym odcinku klon klona klona, czyli New Saturn, klon Terminatora, który z kolei był klonem Pegasusa, który z kolei był klonem Famicoma. Taka oto zawiła historia. Do nakręcenia tego odcinka zainspirował mnie Eliop, więc w dzisiejszym odcinku w ramach starej tradycji pozdrawiam wszystkich atarowców. Być może w następnym odcinku będą inne grupy użytkowników innych sprzętów, ale dzisiaj pozdrowimy atarowców serdecznie, bez żadnych docinek. Jak już zapowiadałem w swoim poście ostatnim, dzisiaj będzie właśnie o tej konsoli i powiemy, co odwalił pan Chińczyk, który produkował tą konsolkę. Konsolkę już mam rozkręconą. Od razu spoiler, konsola działa. Mimo że przez długi, długi czas myślałem, że jest niesprawna, próbowałem ją uratować, ale dopiero ostatnio połapałem się, dlaczego ona właściwie nie działa. A prawda jest taka, że konsola działała, tylko ja po prostu nie sprawdziłem wszystkiego, co powinienem. No i teraz wprawne oko, kto jest spostrzegawczy, już pewnie zauważył, co jest nie tak, jaka jest różnica w porównaniu do zdjęcia z posta. Początkowo konsolę kupiłem bez tych przewodów tutaj między jedną a drugą płytką, między płytką z gniazdem kartridża, na której jest oczywiście czarny glut od spodu, nie będziemy tego otwierać, a pomiędzy płytką z wyjściami i wejściem zasilania nie było przewodów. Polutowałem je. Jak widać, dałem taką tasiemkę, która się tam wije pod spodem i próbowałem ją odpalić. Wymieniłem oczywiście kondensatory, to podstawa. Próbowałem ją odpalić na złączach cinch, które konsola oryginalnie posiadała. Tu mamy gniazdo antenowe, tu mamy gniazdo cinch wideo w formie kompozytu, wyjście audio, mono i gniazdo zasilania oczywiście. I ciekawostka, jak zacząłem grzebać ostatnio przy tej konsoli, nic mi nie szło. Nie szło w ogóle jej uruchomić. Pokazywał się czarny ekran. Sprawdzałem, czy może kwarc nie jest uszkodzony, czy jest dobrze przylutowany. Powymieniałem kondensatory. Robiłem jeszcze różne inne rzeczy. Czyściłem gniazdo, podlutowałem oczywiście te kabelki, ale mimo wszystko nadal było czarno na ekranie.
No i szukając, próbując, stwierdziłem, a spróbuję jeszcze na gnieździe antenowym. No i okazało się, że na gnieździe antenowym sygnał jest, udało się złapać. Mało tego, sygnał jest bardzo ostry. W porównaniu do innych sprzętów, które na gnieździe antenowym mają bardzo, bardzo słaby sygnał. Tutaj sygnał jest tak mocny, że nawet nie trzeba wkładać wtyczki. Wystarczy wtyczkę przystawić po prostu 2 cm od gniazda i już na ekranie mamy przyzwoity obraz. Po wpięciu wtyczki antenowego kabla do konsoli obraz jest po prostu kryształ. No więc stwierdziłem, że coś musi być nie tak tutaj na przejściu sygnału kompozytowego. No i zacząłem po kolei sprawdzać. I co się okazało? Mimo że konsola oryginalnie ma wlutowane gniazda cinch do kompozyta i audio, to są one tylko wlutowane po to, żeby były wlutowane, ponieważ pomiędzy, jakiś by się przydał wskaźnik, weźmiemy sobie strzykawkę od topnika, tu pomiędzy wejściem z gniazda a wyjściem z tej płytki do tej płytki nie ma przejścia. Ono jest tylko po prostu wlutowane. Więc jak widzicie, przylutowałem przewód tutaj, przylutowałem tutaj, gdzie jest wyjście już na drugą płytkę, a właściwie to wyjście jest z tej płytki na tą. I tutaj powinien iść sygnał, ale ten punkt do niczego nie był podłączony. Zarówno ten od sygnału wideo, jak i ten od sygnału audio. To było niepodłączone w ogóle. Po prostu wlutowane w płytkę, ale żadnego przejścia nie było. Więc wlutowałem dwa przewody, jak widać żółty i czarny. Widać, widać. I sygnał się pojawił. Problem w tym, że sygnał jest tak marnej jakości, jakby to było wszystko odwrócone. Tak jak normalnie w innych sprzętach sygnał po gnieździe antenowym jest kiepskiej jakości, a po kompozycie już jest dużo lepszej, tak tu jest na odwrót. Czemu tak jest? Podejrzewam, że wzmacniacz, który tu jest zrobiony sygnału, jest tak zrobiony mocno. Przy okazji tematu inspiracji Eliopa, konsoli, którą pokazywał Eliop, czyli w Terminatorze oryginalnym. Tu jest otwór na antenę. I dodatkowo w komplecie z konsolą mamy antenkę, którą się wpina tutaj. Jeżeli mamy do telewizora podpiętą antenę odbiorczą, to nawet nie trzeba tego podłączać do telewizora, można to poprzez antenę po prostu odbierać. Dlatego tu jest wzmacniacz dorobiony na tranzystorach, który wzmacnia sygnał na tyle, że można go przesyłać radiowo. I podejrzewam, że to właśnie zakłóca sygnał po kompozycie, dlatego zrezygnowano z podłączenia tych gniazd. Co wymyśliłem? Wymyśliłem, że zrobię sobie gdzieś z tyłu przełącznik, zamontuję go gdzieś tutaj albo tutaj, który będzie odłączał cały modulator, znaczy modulator, cały ten wzmacniacz, który wysyła sygnał drogą radiową. I zrobię przełącznik, który będzie zamieniał, albo będzie podawał sygnał na ten wzmacniacz, albo będzie podawał sygnał na złącza cinch, czyli kompozyt plus audio. Tak, żeby jedno drugiego nie zakłócało. Podejrzewam, że jeśli bym bezpośrednio stąd wyprowadził do tej płytki z pominięciem tutaj tej sekcji, to byłoby już o wiele lepiej. Także taka była zabawa pana Chińczyka. Pan Chińczyk wymyślił, że tak to zrobi. Taka ciekawostka, mimo że cincze są, to nie są one podłączone. Jeżeli macie Terminatora, to zobaczcie, czy u was czasem też tak nie ma, ponieważ ja już miałem kilka, w kilku miałem dokładnie ten sam problem. Nie testowałem ich na gnieździe antenowym, próbowałem je testować na gnieździe cinch, na kompozycie. Być może tam też również nie było podłączone i konsole wylądowały bodajże na Allegro albo OLX-ie jako niesprawne. A być może po prostu tak miało być. Także takie zabawy pana Chińczyka. Lutowanie gniazd, które w ogóle nie są podłączone. I ot cała zagadka rozwiązana. A żeby nie było nudno, no to pokażę wam jeszcze dzisiaj, w co aktualnie gram. Oprócz gier na tego New Saturna, kupiłem sobie ostatnio, właściwie to dzieciakom, ale sam też pewnie będę grał, Rayman Legends na Xboxa One'a, Halo 4. W żadną część jeszcze nie grałem, ale skompletuję sobie i na pewno sobie odpalę. Spróbuję pograć, zobaczymy, może mi przypadnie do gustu. Nigdy nie grałem, tak jak mówiłem, w żadną część. Ale to, w co ostatnio gram, to jest seria Battlefield. Tutaj jest 2042, czyli chyba najnowsza część. Tej jeszcze nie ograłem, ale ograłem już piątkę, czwórkę, trójkę, Hardline'a jeszcze nie ograłem. Bad Company 2 ograłem, Bad Company 1. W tej chwili gram w Battlefield Modern Combat 2.
Później przyjdzie czas na Hardline'a i 2042. Ograłem też część pierwszą, czyli Battlefield 1, która dzieje się w czasie I wojny światowej, ale niestety nie mam jej na razie w formie fizycznej. Na razie grałem tylko w wersję cyfrową. Także ostatni czas to jest właśnie ogrywanie całej serii Battlefield. Dość dużo tego jest, ale naprawdę seria mnie wciągnęła. Chociaż powiem szczerze, że ta część, którą teraz gram, jakoś nie przypadła mi na razie do gustu. Jest zupełnie inną grą niż pozostałe kolejne części cyklu. Ale jeżeli nie graliście w Bad Company, pierwszą, drugą część, część trzecią, część czwartą, część pierwszą, piątą, to naprawdę polecam, bo świetne gry. Także tyle na dziś. Mam nadzieję, że informacja o tych gniazdach Wam pomoże. Może stwierdzicie, że Wasze konsole, które uważaliście za martwe, są jednak żywe. I cóż, zapraszam na kolejny odcinek i do usłyszenia.